Nie no, jest ba- bardzo na swój sposób oryginalnie, ładnie, tak bardzo dużo detali tutaj w każdej ulicy, nie? Kapliczki wbudowane w y, budynki. Y, jest ich całkiem sporo.
Dzisiaj otwieramy się na rzeczy piękne i przymykamy oczy na rzeczy brzydkie.
Tak to wygląda. Szczegóły. Idziemy na pierwsze. No słuchajcie, El Greco, ale również, proszę bardzo, Andy Warhol. Czy to nie wygląda spektakularnie po prostu? Szok. Proszę bardzo. Nieźle, co?
Ładne przestrzenie, trochę, trochę inne niż te brudne miasto.
To on jest chyba na freski przenosi, tak? Bo to jakieś szkice są, nie?
No chyba tak. No.
Szkice postaci, no to może na freski przeniósł i kolor chociaż.
To jest piętro numer jeden. Zapytaliśmy się czata, co tu ciekawego jest do obejrzenia i mniej więcej już wiemy. Tycjan, Michał Anioł i tam jeszcze paru innych. Kupa wycieczek z dziećmi, także dbają o wychowanie kulturalne. W sumie było warto. Nawet na tle ee, hiszpańskiego muzeum, w którym jakiś czas temu byłem. To warto tutaj. Nie znam się trochę na tej, na tym malarstwie. Parę rzeczy rozpoznaję, parę rzeczy kiedyś widziałem, a będę musiał nadrobić te braki.
Jesteśmy tutaj, koło takiego kościoła. Tam mamy katakumby, zaraz do nich wejdziemy. Okej, a tam dalej będą dwa kościoły związane ze e, świętym, no, z ojcem Dolindo generalnie. Spowiednikiem, którego ojciec Pio y, polecał, to znaczy wysyłał tam do niego ludzi. Także chciałbym tam wejść i zobaczymy. Już zapowiedziałem Mariuszowi, więc jest to uwzględnione. A teraz na tą kartę Artecard. O, jeszcze coś powiem o tej Artecard. Kupiliśmy sobie Artecard. To wygląda w następujący sposób. Trzeba w internecie sobie kupić. Jest taka aplikacja Artecard. Card. I tu się kupuje yy, kartę. I potem dodaje się tam. My kupiliśmy za dwadzieścia siedem euro z yy, wliczonymi przejazdami komunikacją. Dzięki niej mamy wejście do trzech obiektów kulturalnych z Afriko, a potem są jakieś tam dofinansowania pięćdziesiąt procent. To się opłaca, bo to muzeum, w którym byliśmy, to jest piętnaście euro, a tą kartę kupiliśmy za dwadzieścia siedem, także na pewno zyskamy. No i jeszcze, no jeszcze transport publiczny, także spoko. Czekam na przewodnika.
Po stokroć polecam, natomiast nie mogłem robić w środku zdjęć. No nie będzie relacji z tego miejsca, ale polecam, bo to jest przepiękne miejsce.
Do tego miejsca, w którym będziemy wchodzić. O, tutaj już jest.
Bardzo dziękuję dziewczynie, która pomogła mi tłumaczyć z włoskiego na angielski, ponieważ zakwalifikowano mnie do grupy włoskiej z braku miejsc.
No, tutaj nie ma lipy ogólnie. Dawaj tutaj. No weź tutaj. No, znaleźliśmy fotki, kurczę.
No tutaj tak,
A tak szefem kuchni, nie?
nie wiem, czy to szef, bardziej pracownik. O, dobry jest.
O, nie przeszkadzaj mi. Tutaj. No. Pokazuję wszystko. Pan nam przygotowuje pizzę z tuńczykiem. Zobaczymy jaka. The best one.
Salvatore, Oliva, Salvatore! Da, from Armando Oliva.
Uuuu!
Beauty. Bella.
Profuma.
Wow!
Yeah, wow. Grazie mille. Grazie mille.
Aspetta.
Grazie mille.
Grazie.
Grazie, ciao.
Moment.
A, chusteczki. No, no, no. Grazie mille. Vai. Ty bierzesz chusteczkę.
We are the...
The champions.
Ciao. See you. No, to było, to było profesjonalne.
Poczekaj, Piotrek, bo tam ja muszę ustawić, bo nie wiem jaki.
To mi się podoba. Dobra, wyluzuj. Najpierw wiesz. Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Musimy do nich dojść.
No to będziemy reklamować. Zamówiliście? Szybko. Człowieku, wiesz jaka to była akcja?
Co to było?
Potem obejrzysz. Street food. Yes.
A to jest pływająca strasznie.
Tylko mi paluchów tam nie dokładaj. Pływająca, ale czy dobra?
A dlaczego nie siedliście w lokalu, bo ja chciałem siadać w wodzie?
No i takie jest to miasto, uwaga. Jesteśmy sobie tutaj, odwracamy się i bum.
SanFelice.
Z jednej strony pisało, że nie można tam wchodzić do góry, ale z drugiej strony nie pisało, więc wszedłem, nie? Dobra, idziemy dalej.
Sorry chłopaki za opóźnienie. Niechcący. No dobra, zawitaliśmy w Muzeum Archeologicznym w Neapolu. E, właśnie się dowiaduję, co tutaj można będzie zobaczyć. E, byk fernazjański, największa znana rzeźba klasyczna. Ogólnie raczej, że tak powiem, rzeźby. Znaczy na razie przynajmniej. No dobra, nie wiem jeszcze co to będzie. Nie będę zgadywał, lecimy dalej i tyle. Co tam dalej jest? Hel- Herkules Herkules Fernezyjski. Imponujący posąg Herkulesa odkryty w termach Karakali w Rzymie. Mozaika przedstawiająca bitwę yy, Aleksandra Wielkiego z Dariuszem trzecim, znaleziona w Pompejach. Potem kolekcja fresków z Pompejów i Herkulanum i tak dalej, i tak dalej. Nie byłem nigdy w takim miejscu, no to chyba nie byłem. Więc, więc sobie chodzę. Caligula. Trajan. Ja nie wiem, kto to był, będę musiał sprawdzić. Wszystko jest bardzo stare. Trzeci, czwarty wiek tutaj jest na przykład. Tam były posągi z pierwszego wieku. No wyglądają po prostu rewelacyjnie, no i są bardzo skomplikowane.
Nie no, po prostu ja nie wiem. Mieli kurczę rozmach, słuchajcie. Weszliśmy na wystawę, gdzie należy mieć śmieszne kapcie. No to są takie czwarty wiek naszej ery. Jakieś takie wykopaliska raczej. Świątynia Neptuna. Taki mniej więcej trzeci, czwarty wiek naszej ery. Tutaj wszystko jest także dosyć stare.
O, tutaj jakiś brąz. Szósty wiek naszej ery, jakieś kurcze. Tomb of Andruolo. Odkryta w sześćdziesiątym dziewiątym. Tomb of San Nicola di Albanella. Tu takie mozaiki są wszędzie. Same mozaiki są ciekawe. Część poświęcona e, Egiptowi. Podobno są mumie. Może zaraz je zobaczymy. Nie widziałem nigdy mumii.
War is coming.
Jedziemy na zamek. Funicolare. Artecard obejmuje, także nie ma żadnego problemu.
Zamek zamknięty o tej porze, ale i tak warto było przyjechać, ponieważ jak widzicie, piękny widok z góry.
I know my time has come. Hope is drifting.
No, jedziemy po stacjach, żeby obejrzeć wszystkie te, nie wiem, wspaniałości, które tutaj przygotowali. Jakieś murale, no architekci podobno, nie? Ten mi się akurat nie podoba. Tamten też mi się nie podoba, ale jedziemy dalej.
Lost the way I knew.
Now I see the light, and I feel it all bright. It's calling me to come. Now I see the light, and I feel it warm and bright.
Tamta ściana jest ładniejsza.
It's calling me, don't fight. Come
To jest Dante, Dante, no. Dante, całkiem przejdziemy się. Trochę jak muzeum, tak jak planetarium w Olsztynie. Muszę przyznać. Ale bardzo ładnie.
melt me down. Bring
Dobra, nie dolecimy do Toledo, bo nam zamknęli e, metro. Jutro odwiedzimy Toledo.
Jeszcze nie wiedzieliśmy, że do Toledo nigdy nie dotrzemy, ponieważ pękły tory.
Now I see the light, and I feel it warm and bright. It's calling me to come. Now I see the light, and I feel it warm and bright. It's calling me, don't fight. Come to the light.
Chcemy wejść do pizzerii, gdzie jadła Julia Roberts. Kościół Świętej Klary.
No to tutaj.
Nie trafiliśmy na pizzę Julie, ale wybraliśmy pizzerię o bardzo wysokich notach.
Jak tam dzień?
Rewelacyjnie. Pomimo paru zmyłek kierownika.
Udało się zaliczyć najważniejsze punkty dnia, to najważniejsze. Było ciężko, ale z sukcesem.
Od tego momentu to będzie knajpa, w której jadł Piter Fly.